Na pierwszym nagraniu chciałbym zaprezentować monety z rocznika 1949, wybitych jednak z aluminium. Rocznik 49 to pierwszy rocznik monet polskich powojennych. Do tego czasu w obiegu występowały tylko zdawkowe monety z Polski przedwojennej oraz z czasów Generalnego Gubernatorstwa takie cynkowe monety. Rocznik 1949 można podzielić na dwa typy. Monety z 49 wprowadzone do obiegu w 50 roku wraz z reformą, wybite jednak poza Polską, oraz monety aluminiowe wybite w Polsce, ale wprowadzone do obiegu w 1953 oraz 1956. Wyjątkiem jest jednak moneta pięciogroszowa aluminiowa, ona akurat wybita została w Kremnicy. Wszystkie te monety mają pewną wadę. Otóż po stronie awersu, jak widać na przykładzie złotówki poniżej, nie zgadza się nazwa państwa. W 1952 zmieniliśmy z Rzeczypospolitej Polskiej na Polską Rzeczpospolitą Ludową. A jak wspomniałem wcześniej, monety aluminiowe zostały wybite po roku 52. Oprócz pięciogroszówki wszystkie te monety występowały w obiegu do roku 95. Pięciogroszówka została wycofana w 1960 i zastąpiona monetą o mniejszej średnicy. Reszta monet została w obiegu aż do 95 praktycznie w niezmienionej formie. Tam były małe zmiany kosmetyczne, jak na przykład zmniejszenie daty, czy w latach już pod koniec istnienia PRL-u zmniejszenie średnicy monet 1, 2 oraz 5 zł, jednak wygląd monet praktycznie się nie zmienił. Natomiast co do emisji tych monet, to pod filmikiem wstawię w opisie informację, ile zostało wybitych monet aluminiowych i gdzie, czy w Warszawie, czy w Kremnicy, i troszkę informacji na temat monet tych pierwotnych z 1949. To wszystko. Mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej okazji do nagrywania filmików. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.